Dzień dobry. Zamówiłem dodatki z mojego ulubionego sklepu na Allegro, ale coś mi tutaj nie pasuje. Coś jakby trochę za mało tego wszystkiego przyszło. Powinno być dziesięć penset, dziesięć wykałaczek. O, chyba jest, chyba jest jednak dobrze. Nic tu nie zostało. Może tu coś podłożę, żeby było lepiej widać. No to liczymy. Kupiłem cztery zestawy po, po dwie wykałaczki, cztery zestawy po dwie pensety i oddzielnie jedną szarą pensetkę i jedną kości słoniowej wykałaczkę. Tak, ten komplecik jest. Jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Pasuje jak zawsze. Będzie fajna personalizacja. Będzie z koloru czerwonego na czarny, czyli będą czerwone okładki spersonalizowane czarnymi dodatkami. Do tej pory robiłem to odwrotnie, czyli czarne czerwonymi. Hej, to wszystko.